Złom dobry wieczór na ławie u zawodowego marca dwunastego, w sobotę wieczorem. Przyjechałem dziś do domu z Lozorno, z trasy wróciłem. I tak, <clears throat> nagrywam dzisiaj taki odcinek niezłomowy, ponieważ ostatni mój odcinek to był tytuł tego Odjazd religijny i tam była zawarta pewna myśl, której nie dokończyłem i potem ktoś pisał mi, ktoś z moich y, miłych komentujących, że o poście, coś o niejedzeniu mięsa. Ponieważ nie dokończyłem ta pewnej myśli, którą chciałbym teraz dokończyć, aby ten temat zamknąć już. Yy, mówiłem, pokazywałem wam kanapkę z kiełbasą i <laughs> mówiłem, że abyśmy my mogli żyć, to coś musiało umrzeć. I tak jest naprawdę, jeżeli chodzi o to cielesne życie. Wszystko, co spożywamy, to jest martwa materia. Coś, co żyło, musiało umrzeć, abyśmy mogli żyć, abyśmy mogli przyjąć to do siebie. Czy to jest kotlet schabowy, tak, to świnia musiała umrzeć, a czy to jest wołowina, no to krowa, albo ziemniaki, to te ziemniaki też musiały jako życie botaniczne umrzeć, tak, abyśmy mogli je spożyć. No i tak samo jest w duchowym, w duchowym wymiarze. Otóż, abyśmy my mogli żyć, otrzymać życie wieczne, powrócić do oryginału, musiał ktoś umrzeć, prawda? No i, ale <clears throat> wiecie, Bóg jest nieśmiertelny i On nie może umrzeć. Jest też duchem, dlatego, dlatego stworzył sobie ciało nazwane Jezusem Chrystusem, aby zapłacić cenę w tym ciele, aby poczuć ból, zaznać bólu, znieważenia, oplucia i tak dalej, wyśmiania i wyzwania i ukrzyżowania. Po co była ta ofiara? Ta ofiara była dla tych, którzy ją przyjmują i dla tych, którzy po prostu, Biblia mówi, że nikt do mnie przyjść nie może, dopóki go nie pociągnie Ojciec, więc ci, których właśnie Ojciec pociąga, przychodzą i przyjmują tą ofiarę, a w niej zawarte jest uzdrowienie, zbawienie i całe dziedzictwo wierzących. No i <clears throat> przy okazji, aha, jeszcze kończąc to temat tego umierania i tej ceny, która została zapłacona. Oczywiście Pan Jezus zmartwychwstał i żyje dzisiaj. Żyje dzisiaj. Jak obiecał w swoim słowie, żyje w nas. I jeszcze kilka chciałem powiedzieć rzeczy. Powiem, że nie wszystkim się to podoba, ale jest to dla mnie temat bardzo ważny, ponieważ ja zostałem właśnie odkupiony i, i nie jest mi to obojętne i, Aha, no ktoś tam mi napisał w komentarzu, żeby się wypisać z tej sekty. No to ja przeczytam ci w Dziejach Apostolskich. Polecam ogólnie czytanie Biblii, nie Bożego Słowa, tam jest zawarta prawda. Paweł, apostoł Paweł przed Żydami się jakby spowiadał, czy też mówił. I dwudziesty pierwszy werset. A oni rzekli do niego: nie otrzymaliśmy z Judei żadnych listów w twojej sprawie, ani też nikt z braci nie przybył, który by o tobie coś złego doniósł lub powiedział, ale pragniemy usłyszeć od ciebie, co myślisz, gdyż wiadomo nam o tej sekcie, że wszędzie jej się przeciwstawiają. O sekcie, tak? Otóż chciałbym wam powiedzieć na temat sekty coś jeszcze. Paweł też mówi tutaj w Dziejach Apostolskich, że na tej drodze, o właśnie jest, mam ten cytat, to jest dwudziesty czwarty rozdział Dziejów Apostolskich, czternasty werset. E, czy to był Paweł? To sobie można znaleźć. Skarga Żydów przed namiestnikiem Feliksem to jest. <clears throat> Paweł, tak, aby zabrał głos, Paweł odpowiedział. I on tu dalej mówi. To jednak wyznaję przed Tobą, że służę ojczystemu Bogu zgodnie z tą drogą, którą oni nazywają sektą, wierząc we wszystko, co jest napisane w zakonie i u proroków. Otóż są takie <laughs> słowa, strachy na wróble, tak? Słowa straszaki. Na przykład, jeżeli ktoś chce y, opluć <laughs> marketing sieciowy, którym się zajmuję, działam tutaj w firmie L R, kupuję suplementy, no to mówi, że to jest piramida, tak? To jest takie słowo straszak. A jeżeli ktoś chce was powstrzymać przed, przed tym, abyście usłyszeli prawdę, to to mówi wam, uważaj, bo to jest sekta, to jest sekta. No i właśnie strach to jest narzędzie szatana i on wie, jak się nim posługiwać. Wkrótce na moim kanale będzie cała seria, seria nagrana na temat strachu. Także będzie ciekawie się działo. W czasie, w czasie jazdy, może gdzieś na parkingu nagram takie odcinki na temat strachu. Strach to jest takie narzędzie do zarabiania pieniędzy, ogromnych pieniędzy i do trzymania całych społeczeństw po prostu za twarz, jak się to mówi. Także ja nie jestem w sekcie, ja jestem chrześcijaninem, takim samym, jakim był Paweł. Mogę to samo powiedzieć, że wyznaję to przed wami, że służę ojczystemu Bogu zgodnie z drogą, z tą drogą, którą wy wszyscy nazywacie sektą.
Bo tak was wystraszono. No i na koniec jeszcze cytat taki z Williama Branhama, który wierzę mocno, że był prorokiem, jedynym prorokiem, którego Bóg użył w naszych czasach, jedynym prawdziwym. I tu jest taki cytat. Może wam go pokażę, nie będę go czytał. Można sobie zatrzymać, odczytać. Także <clears throat> abyśmy my otrzymali to, cośmy stracili przez Adama, przez upadek, przez Ewę, musiała być zapłacona ofiara, tak? I ja tą ofiarę przyjąłem. I życie wieczne jest moim działem. Dlatego niczego się nie boję, nikogo się nie boję, bo wiem, skąd pochodzę, dokąd zmierzam. A jeszcze na końcu powiem wam coś przy okazji, bo nie chcę tego tematu, może go zostawię na dłuższy czas, nie będę go omawiał. Dobrze jest czytać Biblię, czytać Boże Słowo, a nie książki, <clears throat> które produkuje babilońska religia, która opanowała cały świat, a szczególnie Polskę. I wiecie, czemu tak w Polsce jest słabo finansowo? Czemu tak mało zarabiamy i tak dalej? I czemu do krajów protestanckich wyjeżdżamy? Tam, gdzie jest dobrobyt? Ciekawe, prawda? Tam, gdzie w krajach protestanckich, nie katolickich, jest dobrobyt większy niż tutaj, prawda? Podobnie jest na drugiej stronie świata, w Meksyku, gdzie jest U S A, to jest jakby kraj protestancki, ciągle jeszcze. No i pod spodem jest na południu Meksyk katolicki i ci ludzie idą z Meksyku do U S A, nieodwrotnie, czyli z katolickiego zakłamania do kraju protestanckiego, za chlebem, za pracą, za godnym życiem. Podobnie jest w Europie. My, nie mówię, że ja, ale Polacy uciekają do krajów protestanckich, aby żyć godnie, mieć godną zapłatę za swoją pracę. No a tutaj, dlatego, że jest wielkie bałwochwalstwo, tak, że oddaje się cześć na przykład Maryi, nie? Mówiąc, że to jest Bogu rodzica. Otóż Bóg, będąc wiecznym, nie mając początka, ani, początku ani końca, nie ma rodzica żadnego. On sobie to ciało stworzył. E, tak samo jajeczko w łonie Marii i tak samo e, ten plemnik. Stworzył oba elementy Bóg, które połączyły się i Maria była tylko inkubatorem, tak, aby to ciało mogło się urodzić, aby w tym ciele mogła zamieszkać pełnia bóstwa i zapłacić tą cenę, o której mówiłem wcześniej. Także Maria nie jest boginią i nie jest Bogu rodzicą. To jest po prostu Bóg potrzebował kobiety, aby mogła to ciało urodzić.
No a u nas się oddaje cześć właśnie nie Stwórcy, tylko stworzeniu i dlatego jesteśmy w takim położeniu, jakim jesteśmy. To tyle, moi drodzy. Wszystkiego dobrego. Ja jestem przyzwyczajony do wyśmiewania, do wyzywania, do drwienia. Zresztą Biblia mówi, że wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie, będą prześladowani i tak dalej. Pan Jezus też był nazywany Belzebubem, że ma demona i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także Biblia mówi też, biada wam, jeżeli dobrze o was mówić będą. Także, także wszystkiego dobrego od zawodowego. Dzisiaj taki odcinek uzupełniający do tamtego wczorajszego. No i myślę, myślę, że niektórzy skorzystają, a niektórzy nie. Do następnego zobaczenia.